Co tam się zmieniło 28 u mnie w ogrodzie? Krótko, dojrzewają owoce. Codziennie jem dużo swoich własnych jabłek. Tutaj akurat jest Golduwel, ale akurat zjadłam dwa albrechty pruskie, bardzo pyszne. Drzewa są tak ciężkie, że aż się uginają. Tutaj jedne z nielicznych w tym roku kwiatów drzewiastej malwy zakwitła. Następna rzecz to zakwitła róża lampion, ale się odwróciła do słońca, więc nie widzę jej dokładnie, bo jestem za niska. Również dojrzewają winorośle. Bardzo dobry rok. Pyszne są. Zjadłam na urodziny jedyną brzoskwinię, która po raz pierwszy tutaj w końcu się objawiła na spółkę z synem. Była bardzo dobra. Następna rzecz, kwitną chyba wszystkie już zawilce te japońskie w różnych kolorach. Również kwitną kanny. Bardzo rozkwitają już w drugim kwitnieniu te róże różne rabatowe, różowe. Lampion, flamingo, być może też jest tam Gartenfreund. Inne się szykują. Bardzo rozrosła się róża Lola w donicy, więc pewnie na nowy rok muszę ją przesadzić gdzieś do ziemi, wyrzucając coś innego, co już się tutaj nie nadaje. Następna rzecz, która się zmieniła, prawie dojrzałe już są do zbioru te moje papryczki od pani Uli. Pani Ulu znowu pozdrawiam. I to żółta i taka zielona, jedna jest łagodna, druga ostra. Co jeszcze się zmieniło? O zawilce to już mówiłam. Dalie cały czas to nic się nie zmieniło. Róża Kew Garden kwitnie cały czas. Jaka niesamowita jest ta róża. A co się zmieniło? Jak podlałam trochę wodą z nawozem, to zakwitła ładniej lantana. Czyli lantana potrzebuje dużo nawozu. Te pomidory to jest cudowna rzecz, żeby mieć w domu, chociaż w donicy. Też cieszę się, że pokwitną różne odmiany, głównie u mnie w donicy aksamitek. Kwitnie ładnie drugie kwitnienie róży Yellow Fairy. Tutaj się raczej nie zmieniło, bo... Aha, wiem, co się zmieniło. Zakwitła róża odratowana w donicy Bienenweide Mango. Ten maluszek taki od Tantału. Bardzo ładna i tutaj chciałam właśnie, żeby ją zapamiętać. A i wiem jeszcze, co chciałam powiedzieć. Rzeczy, które się zmieniły. Zakwitł pieris. Ja pierisa uprawiam w donicy, bo w ziemi nie radził sobie. Ja nie mam kwaśnej ziemi i tutaj cuda na kiju, wszystkie rododendrony padły.
No i jeszcze z takiej rzeczy małej to zakwitła jedna odentka. <laughs> Nawet prawie już przekwita. No i jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć, Holender, bo poidełko od aptaka się potknęłam. Zakwitła barbula klandojska, ale tutaj ma coraz mniej miejsca, bo rozpychają się inne tutaj roślinki, więc nie wiem, jak to będzie w przyszłości, ale zakwitła. Lubię bardzo ją, ma takie z drugiej strony szare liście. Ja nie mam wariegaty, tylko normalną. I ładne niebieskie kwiaty. I tutaj taki tandem stanowią z wanilą fres, tą hortensją. Z tyłu tam jeszcze dochodzi sadziec i milin. Takie się to się mówi teraz kombo, tak? I jeszcze z nowości, właściwie też już widziałam od paru dni, zakwitły drzewka truskawkowe, inaczej zwane poziomkowymi, symbol miasta Madrytu. Oczywiście u nas nie dojdzie do owoców, ale mniej więcej tyle rzeczy się zadziewa. Patrzę, co tu jeszcze, żeby coś nie przeoczyć. Rzeczy, które jeszcze może się trochę zmieniły, to myślę, że coraz lepiej radzi sobie róża Kiss Me Kate, którą w tym roku wsadziłam. Tu była w cieniu, ale wycięłam trochę rugos, żeby one muszą tu być, żeby stanowić dla niej podpory, ale liczę, że sobie tutaj poradzi. No i to chyba już wszystko, oprócz tego, że coraz więcej kwiatów na balerinie. Tu są owoce już bardzo dojrzałe i gotowe tego Albrechta pruskiego. Nawet dobry jest, jak tak dojrzeje, to jest bardzo dobry. Aż się uginają, więc trzeba dziennie kilka zjadać, żeby się nie zepsuły. No i jeszcze z rzeczy, które się zmieniają z dnia na dzień, to coraz bardziej czerwone owoce ognika szkarłatnego. No i to chyba tylko tyle się zmieniło, no bo ten powojnik to kwitnie już od co najmniej, ja wiem, myślę, może drugi tydzień. Więcej nowości nie ma, oprócz może jeszcze tylko tego, że coraz bliżej do kwitnienia róży Heidi Klum od Tantau, tego maluszka, i róży Sherry Lady, to tam zmieszana z tą budleją. Więcej nowości nie pamiętam, a o innych jakichś tam nowych zakupach innym razem. Zakończę widokiem jabłuszka. Sezon jabłuszkowy w toku. Należy jeść, żeby się nie zniszczyły. Jej, jakie to cudowne mieć jabłko. Jeszcze wezmę sobie może do pracy jedno. Muszę dzisiaj pozałatwiać parę spraw, także moje własne jabłuszko niepryskane. No i taki widok jeszcze na mój cienisty ogród. No tak, to jest ogród w cieniu, w półcieniu, więc musiałam się z 5 lat uczyć. A tam jeszcze z tyłu Gertruda kwitnie, widzę. Musiałam się uczyć, co tutaj przeżyję. Jeszcze ciągle się uczę i cieszę się, że już parę rzeczy wiem, co tu mogę, co tu nie mogę, ale ogród to sprawa wiecznie nieskończona, jak wszyscy wiedzą. Dobrego dnia.